Zwiększenie mocy obliczeniowej smartfonu poprzez dodanie większej liczby procesorów, czy to ma sens? Pomysł zwiększenia mocy obliczeniowej smartfona poprzez dodanie większej liczby procesorów może wydawać się atrakcyjny, jednak w praktyce napotyka kilka istotnych ograniczeń. Wyzwania związane ze zwiększaniem liczby procesorów w smartfonie. Ograniczenia fizyczne. Rozmiar. Smartfony mają bardzo ograniczone gabaryty. Dodanie większej liczby procesorów oznaczałoby konieczność zwiększenia ich rozmiarów lub zastosowania bardziej zaawansowanych, a co za tym idzie, droższych technologii pakowania. Rozpraszanie ciepła. Większa liczba procesorów generuje więcej ciepła, co może prowadzić do przegrzewania się urządzenia i konieczności zastosowania bardziej zaawansowanych systemów chłodzenia, co z kolei zwiększa koszty produkcji i zużycie energii. Złożoność oprogramowania. Optymalizacja. Efektywne wykorzystanie wielu procesorów wymaga skomplikowanego oprogramowania, które potrafi rozdzielić zadania między poszczególne jednostki obliczeniowe. Opracowanie takiego oprogramowania jest czasochłonne i kosztowne. Zgodność. Nie wszystkie aplikacje są w stanie efektywnie wykorzystać wiele rdzeni procesora. To oznacza, że zwiększenie liczby procesorów nie zawsze przełoży się na zauważalną poprawę wydajności w przypadku wszystkich aplikacji. Alternatywne podejścia do zwiększenia mocy obliczeniowej. Zamiast zwiększać liczbę procesorów, producenci smartfonów stosują inne rozwiązania, które pozwalają na poprawę wydajności urządzeń. Optymalizacja architektury procesora. Zwiększenie taktowania, podnoszenie częstotliwości pracy procesora pozwala na szybsze wykonywanie obliczeń. Zwiększenie liczby tranzystorów. Większa liczba tranzystorów w procesorze umożliwia bardziej skomplikowane obliczenia i większą wydajność. Użycie bardziej wydajnych rdzeni. Różne rodzaje rdzeni. Współczesne procesory często posiadają różne rodzaje rdzeni, zoptymalizowane pod kątem różnych zadań, na przykład wydajne rdzenie do wymagających aplikacji i energooszczędne rdzenie do codziennego użytkowania. Zastosowanie układów graficznych G P U. Przyspieszanie obliczeń. G P U są wysoce wyspecjalizowane w wykonywaniu obliczeń równoległych, co pozwala na przyspieszenie wielu zadań, takich jak przetwarzanie obrazu czy grafika trzy D.
Użycie pamięci RAM o większej pojemności i szybszej. Płynna praca. Większa ilość pamięci RAM pozwala na jednoczesne uruchomienie większej liczby aplikacji i szybsze przełączanie się między nimi. Podsumowanie. Zwiększanie liczby procesorów w smartfonach nie jest obecnie najskuteczniejszym sposobem na poprawę wydajności. Producenci preferują bardziej złożone rozwiązania, które pozwalają na uzyskanie lepszych wyników przy zachowaniu kompaktowych rozmiarów i niskiego zużycia energii. Jakie są Twoje przemyślenia na ten temat? Chcesz dowiedzieć się więcej o konkretnych rozwiązaniach stosowanych w nowoczesnych smartfonach?